Noc potrafi skrywać najciemniejsze sekrety. To właśnie wtedy, gdy cisza spowija miasto, a większość ludzi pogrążona jest we śnie, rodzą się najgorsze koszmary. W Portland w letnią noc czerwca dwa tysiące szesnastego roku w jednym z pozornie bezpiecznych domów rozegrał się dramat, który na zawsze zmienił życie pewnej kobiety i wstrząsnął całą społecznością. Dzisiejsza historia to opowieść o strachu, zdradzie i desperacji. To opowieść o tym, że nie zawsze największe niebezpieczeństwo czai się za drzwiami obcych. Czasem kryje się znacznie bliżej. Gresham, miasto położone tuż obok Portland, na styku miejskiego zgiełku i dzikiej przyrody Oregonu. To właśnie tutaj codzienność przeplata się z kontrastami. Z jednej strony wielkomiejski rytm, z drugiej bliskość lasów i gór, które od wieków przyciągają poszukiwaczy wrażeń i uciekinierów od codzienności. Miasto bywa określane jako cień Portland, mniej znane, mniej turystyczne, ale wcale nie mniej intensywne. To miejsce, które zna zarówno jasne, jak i mroczne oblicze ludzkiej natury. I właśnie tutaj, w Gresham, w nocy z dziewiątego na dziesiątego czerwca dwa tysiące szesnastego roku na numer alarmowy dziewięćset jedenaście wpłynęło dramatyczne zgłoszenie. Połączenie, które ujawniło coś, co do dziś trudno sobie wyobrazić. Numer alarmowy, jak mogę ci pomóc? Ktoś próbował mnie zabić. Potrzebujesz karetki?
Need an ambulance?
Tak.
What happened?
Co się stało? Ktoś zaczął dźgać mnie nożem. Ktoś próbował?
Somebody tried.
Tak. Gdzie jest teraz ta osoba?
Where is this person at now?
Nie ma ich tu.
Do you know the name of the person that did this to you?
Znasz imię osoby, która ci to zrobiła? Nie.
Are you bleeding a lot?
Bardzo krwawisz? Tak. Połączenie na numer alarmowy dziewięćset jedenaście wykonała trzydziestoczteroletnia Annastasia Hester, znana bliskim po prostu jako Ann. Urodziła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku i dorastała właśnie tutaj, w Gresham. Była córką Charlesa i Elizabeth. Gdy miała kilkanaście lat, straciła ojca i od tamtej pory wychowała ją matka wraz z ojczymem. Ann miała duszę marzycielki i ogromną wyobraźnię. Kochała gry fabularne i wiele godzin spędzała w lokalnym sklepie z grami. To właśnie tam poznała Matthew Hestera, który, podobnie jak ona, był pasjonatem tego świata. Z czasem ich znajomość przerodziła się w miłość. W dwa tysiące ósmym roku pobrali się, a trzy lata później, w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku, przyszła na świat ich córka, Alice. Ann chciała być żoną i matką na pełen etat, jednak związek zaczął się chwiać.
Para próbowała ratować małżeństwo, decydując się na otwartą relację, opartą na szczerości i jasno ustalonych zasadach. Niestety nie przetrwało to próby czasu. Ann odkryła, że Matt złamał reguły. Zdradził ją w sposób, którego nie potrafiła wybaczyć. W dwa tysiące dwunastym roku doszło do rozwodu. Od tamtej pory Ann była samotną matką. Pracowała w call center w centrum Portland, a z córką zamieszkiwała w niewielkim dwupokojowym mieszkaniu. Zawsze stawiała dobro Alice na pierwszym miejscu. Dziewczynka miała swój własny pokój, a Ann spała na kanapie w salonie. To była świadoma decyzja. Chciała, by jej dziecko czuło się bezpiecznie i miało swój azyl. Choć miała pełną opiekę nad córką, życie nie było łatwe. Matt tracił kolejne prace, przez co nie płacił alimentów, a Ann musiała sama utrzymywać siebie i dziecko. Mimo tego wciąż znajdowała w sobie siłę, by rozwijać pasję. Była niezwykle kreatywna. Tworzyła własnoręczne kartki świąteczne, malowała twarze, robiła tatuaże z henny. Dzięki temu czasem mogła sobie dorobić, ale przede wszystkim dawało jej to radość i poczucie, że potrafi tworzyć coś wyjątkowego. Kiedy tamtej nocy zadzwoniła pod numer alarmowy, służby natychmiast wysłano na miejsce. Gdy policjanci i ratownicy weszli do jej mieszkania, zobaczyli scenę jak z koszmaru. Drzwi były otwarte, na podłodze znajdowały się zakrwawione ślady butów. W salonie, w kałuży krwi, leżała Ann. Była nieprzytomna, straciła ogromną ilość krwi, ale wciąż żyła. Jej serce jeszcze biło. Została natychmiast przewieziona do szpitala, gdzie lekarze przez kilka godzin walczyli o jej życie. Niestety, nie udało się jej uratować. Policja od razu podjęła działania, by upewnić się, że jej córka jest bezpieczna. Na szczęście Alice tej nocy nie było w mieszkaniu. Spędzała weekend u swojego ojca. Śledczy zaczęli przeszukiwać mieszkanie. Odkryli, że ktoś zdemontował klimatyzator zamontowany w oknie sypialni dziewczynki. Tuż przy oknie znajdował się betonowy bloczek, który prawdopodobnie posłużył napastnikowi jako stopień, by dostać się do środka. Wszystko wskazywało na to, że Ann spała na kanapie, kiedy została zaatakowana. Została dźgnięta ponad sześćdziesiąt razy. Brutalność tego ataku była przerażająca. Sprawca lub sprawcy chcieli mieć absolutną pewność, że kobieta nie przeżyje. Na miejscu znaleziono kilka noży. Jeden z nich był scyzorykiem, którego nie było wśród kuchennego wyposażenia Ann, co sugerowało, że ktoś przyniósł go ze sobą. Ta drobna różnica mogła okazać się kluczowym tropem. To, co działo się w tym mieszkaniu tamtej nocy, było nie tylko aktem przemocy, ale i desperacji. Każdy ślad wskazywał, że była to zbrodnia osobista, pełna gniewu, niemal obsesyjna. Właśnie otrzymaliśmy najnowsze informacje od policji w Gresham.
We just got an update from Gresham Police. Unfortunately, they're no closer to solving this mystery than they were yesterday.
Niestety nie są oni bliżej rozwiązania tej zagadki niż byli wczoraj.
They still don't know who killed Annastasia Hester.
Nadal nie wiedzą, kto zabił Anastasię Hester. W rzeczywistości potrzebują pomocy społeczeństwa w ustaleniu tego.
In fact, they say they need the public's help in finding out. We did talk to a family member who didn't want to go on camera.
Rozmawialiśmy z członkiem rodziny, który nie chciał wystąpić przed kamerą.
He said they feel it's a stranger because Anastasia, they said, did not have any enemies.
Powiedział, że uważa, iż sprawcą jest ktoś obcy, ponieważ Anastasia nie miała żadnych wrogów. Wczoraj ekipy poszukiwawczo-ratownicze hrabstwa pomagały w śledztwie, sprawdzając gęste zarośla w pobliżu szlaku Springwater w poszukiwaniu jakichkolwiek wskazówek, które pomogłyby ustalić, kto mógł chcieć zrobić coś takiego tej młodej mamie.
Now, yesterday, Multnomah County search and rescue teams were out assisting with this investigation, combing through the dense brush near the Springwater Trail, looking for any clues to try to figure out just who might want to do this to this young
Śledztwo właśnie się rozpoczynało. Annastasia została zaatakowana w środku nocy w swoim własnym mieszkaniu. Była otoczona innymi apartamentami, więc policja miała nadzieję, że ktoś musiał coś zauważyć albo przynajmniej usłyszeć. Funkcjonariusze przesłuchali sąsiadów i rzeczywiście trafili na pierwszy istotny trop. Jeden z mieszkańców zeznał, że około dwudziestej trzeciej trzydzieści dziewiątego czerwca słyszał dziwne zamieszanie. Krzyki, trzaskanie drzwiami, a potem pisk opon samochodu. Na początku uznał, że to zwykła impreza albo kłótnia, która nie ma większego znaczenia. Jednak kiedy nad ranem zobaczył przez okno błyskające światła policyjnych sygnałów, wszystko ułożyło mu się w jedną, złowrogą całość. Policja szybko policzyła odstęp czasu między tym, co usłyszał sąsiad, a telefonem wykonanym przez Ann na dziewięćset jedenaście. Różnica wynosiła blisko trzy godziny. Wniosek był przerażający. Ann nie zginęła od razu. Ktoś torturował ją przez długie godziny. Zadawał kolejne ciosy nożem, rozrywając jej ciało, uszkadzając wewnętrzne organy. Umierała powoli, w bólu i cierpieniu, którego nie sposób sobie wyobrazić. To nie był przypadkowy napad, to była zbrodnia pełna furii, zaplanowana z zimną krwią. Podczas rozmowy telefonicznej Ann wyznała, że nie wie, kto ją zaatakował. To brzmiało wiarygodnie. Skoro całe zajście trwało tak długo, a ona naprawdę nie rozpoznała napastnika, policja mogła zakładać, że sprawcą nie był nikt z jej najbliższego otoczenia. Mimo to, jak w każdym śledztwie, funkcjonariusze zaczęli od najbliższych ofiary. Pierwszym na liście był jej były mąż, trzydziestopięcioletni Matthew Hester. Kiedy stawił się na przesłuchaniu, policjanci od razu zauważyli, że ma problemy z poruszaniem się. Wyglądał tak, jakby każdy krok sprawiał mu trudność. Tłumaczył to problemami zdrowotnymi. Ale czy mówił prawdę? Więc oczywiście powiedziałem ci w domu, że twoja była żona zmarła.
And so I guess, um, obviously I told you at the house that your ex-wife is deceased.
Ale ty nic nie powiedziałeś, nie powiedziałeś, jak to się stało, prawda?
Mm-hmm. But you didn't say. Didn't say how or anything. We'll talk about that in a minute or two.
Później rozmawialiśmy minutę lub dwie.
Okay. Um,
Dziwne było to, że tak brutalny atak na kobietę, która przez lata była mu bliska, na matkę jego dziecka, nie wywołał w nim żadnych emocji.
She said that she had been stabbed.
Powiedziała, że została dźgnięta.
Officers responded down there.
Funkcjonariusze przybyli na miejsce.
Um, she had been injured.
Była ranna, została przetransportowana do szpitala, gdzie zmarła.
She was transported to the hospital, and she was pronounced dead at the hospital. And at this point, we're investigating this as homicide.
I w tym momencie to badamy. Czy twoja żona, twoja była żona, mówiła ci coś o tym, że miała z kimś jakieś problemy?
Did your wife say any, ex-wife say anything about having any problems with anyone?
Nie rozmawiałem o jej prywatnym życiu.
I don't talk about her personal life.
W porządku. Ich rozwód, przynajmniej oficjalnie, przebiegł polubownie. Wszystko ze względu na dobro córki.
How are your feelings towards Ann?
Jakie są twoje uczucia wobec Anny?
Mostly indifferent.
Jestem raczej obojętny, po prostu chcę mieć z nią jak najmniej do czynienia.
I just, I, I want to deal with her as little as possible.
Być może powodem takiego dystansu było to, że Matt miał już nową żonę. Angie Rose Macro. Kobieta wychowała troje dzieci z poprzednich małżeństw, a wspólnie z Mattem stworzyli nową rodzinę. Żadne z nich nie pracowało, utrzymywali się z zasiłków chorobowych i pomocy socjalnej. Poznali się w dość nietypowy sposób. Matt szukał współlokatora, by opłacić czynsz. Wprowadziła się do niego Angie. Po miesiącu byli już parą, a w dwa tysiące czternastym roku wzięli ślub. Choć bezrobotny, Matt uważał się za artystę. Uwielbiał gry fantasy, a pasja ta przerodziła się w pomysł stworzenia własnego świata. Zapowiedź brzmiała: legendy mówią o czasach, kiedy świat był jeden. Mówią o czasach, kiedy śmiertelnicy żyli razem w harmonii i dobrobycie. Mówią o powszechnym pokoju, który panował między rasami. Mówią o tych, którzy zburzyli ten pokój i podzielili świat. Bla, bla, bla. Legendy opowiadają o tym, co było wcześniej, a legendy będą pisane o tym, co się wydarzy. Co legendy będą mówić o tobie? Witamy w świecie Entyl. Próbował rozwijać go na YouTubie. Prowadził kanał, gdzie opowiadał o grach, o sobie i o tworzonym projekcie. Publikował także filmiki z żoną, na przykład ten nagrany dwudziestego lipca dwa tysiące szesnastego roku, zaledwie miesiąc po morderstwie Ann. Beztrosko grali razem w grę, śmiejąc się i dobrze bawiąc. W rzeczywistości relacje między Ann a Mattem były napięte. Toczyła się między nimi zacięta batalia sądowa. Matt i Angie walczyli o pełną opiekę nad Alice. Twierdzili, że Ann jest złą matką. Problem w tym, że to Ann pracowała, dbała o dom i zapewniała córce stabilne życie. Oni sami utrzymywali się wyłącznie z socjalu i nie szukali pracy.
I mean, obviously, we gotta consider all possibilities here, and I'm sure you've seen T V.
Oczywiście musimy rozważyć wszystkie możliwości i jestem pewien, że widziałeś w telewizji, jak wygląda taka sytuacja.
When we have situations like this, you know, everybody points to the ex-husband did it.
Wszyscy wskazują na byłego męża jako sprawcę. Chcę wam pomóc.
I want to help you guys 'cause, 'cause the,
And, and I, I wanna,
I to jest...
sorry.
Przepraszam.
The thing I'm worried about is my daughter.
Martwię się o moją córkę.
I hear you.
Jeśli masz cokolwiek wspólnego ze śmiercią Anny, muszę się o tym teraz dowiedzieć.
Matt, if you have anything to do with Ann's death, I need to know about it right
I did not. I would never do anything that would endanger my child.
Nie mam, nigdy bym niczego nie zrobił. Nie naraziłbym mojego dziecka.
now.
W porządku i jestem wdzięczny, że to powiedziałeś, bo pokazuje mi to, jakim rodzicem jesteś.
Okay. And I'm glad to hear you say that, 'cause that tells me what kind of parent you are. Is there any reason why I find your D N A involved in that murder scene?
Czy jest jakakolwiek możliwość, aby twoje D N A znalazło się na miejscu zbrodni? Nie. Policja była zdeterminowana, by zdobyć coś więcej od Matta. Zastosowała więc nie do końca uczciwą taktykę. Okłamali go. Twierdzili, że już wiedzą, iż to on stoi za morderstwem. Muszę cię poinformować, że moje śledztwo jasno wskazuje, że jesteś odpowiedzialny za śmierć Anny.
I need to let you know that my investigation clearly shows that you're responsible for Ann's death, and you're involved in it intimately.
I jesteś w to głęboko zaangażowany.
Well,
There's blue.
Oskarżasz mnie o coś?
then you would have charged me. So
Nie, nie oskarżam.
No, no, I wouldn't. I wouldn't.
Jeżeli to wiesz, to mnie oskarż.
if you thought I did, you would charge me. I had nothing to do with
No, not necessarily.
Nie mam z tym nic wspólnego.
her death.
Have a seat uh, right there.
Usiądź tutaj.
Równolegle przesłuchano Angie. Miała potwierdzić wersję męża, że całą noc spędzili w domu i spali w łóżku. Początkowo ich zeznania były zgodne, ale im bardziej szczegółowe pytania padały, tym bardziej historie zaczynały się różnić. Angie zeznała, że około trzeciej nad ranem wstała, by wypuścić psy. Potem źle się poczuła i poszła do łazienki. Poprosiła wtedy męża o pomoc. Zabrałam go, żeby się załatwił.
Took him potty, came back upstairs, and then I went to go potty and ended up, ended up puking and myself at the same time.
Wróciłam schodami na górę, aby też się załatwić. Kiedy kończyłam, zwymiotowałam na siebie.
No, that's horrible.
Och, to okropne, współczuję.
I'm sorry.
Albo się czymś zatruła, albo była chora. Kiedy to się wydarzyło, zawołała męża, aby pomógł jej się ogarnąć. Zawołałam Mata, aby mi pomógł.
Called Matt to help me, and he came and helped me.
I on przyszedł i mi pomógł.
Took a shower
Wzięłam prysznic i to siebie zmyłam. Cały ten pot, bo strasznie się pociłam.
to help get the poop off and, and some of the sweat off me, because apparently I was sweating.
Matt twierdził coś zupełnie innego. Upierał się, że całą noc leżał w łóżku i ani razu z niego nie wyszedł. Więc co ty i Angela robiliście ostatniej nocy?
So what were you and Angela doing last night?
Spaliśmy.
Sleeping.
W porządku.
Okay.
Wiesz, o której godzinie poszedłeś do łóżka?
Do you know what time you went to bed?
Zazwyczaj kładę się do łóżka około dwudziestej drugiej.
Um, I usually get into bed around ten o'clock.
Historie Matta i Angie nie pasowały do siebie. Co więcej, Angie zeznała, że około trzeciej nad ranem brała prysznic. Być może mówiła prawdę, ale policjanci zaczęli się zastanawiać. Czy naprawdę chodziło o zmycie z siebie wymiotów, jak tłumaczyła, czy może czegoś znacznie gorszego? Może w rzeczywistości próbowała pozbyć się śladów krwi? To jednak były jedynie poszlaki, a śledczy potrzebowali czegoś znacznie mocniejszego, niezbitych dowodów. Okazało się też, że sytuacja w domu Hesterów była bardziej skomplikowana niż mogło się wydawać. Matt i Angie nie mieszkali tam sami. Oprócz nich i dzieci, pod tym samym dachem przebywali jeszcze inni współlokatorzy, między innymi Aaron Macro. To samo nazwisko, bo to były mąż Angie. Tak, dobrze słyszycie. Kobieta mieszkała z nowym mężem i ze swoim byłym jednocześnie. Trudno to sobie wyobrazić, ale właśnie tak wyglądała ich codzienność. Z innego źródła pojawiła się nawet informacja, że Aaron zdecydował się mieszkać razem z nimi, ponieważ nie ufał Angie. Twierdził, że obawiał się, iż będzie podawała dzieciom leki, których wcale nie potrzebowały. Dziwna układanka, ale najwyraźniej wszystkim była na rękę, bo Aaron dorzucał się do czynszu. Tamtej nocy Aarona akurat nie było w domu. Byli jednak inni współlokatorzy. Jeden z nich zeznał, że widział Matta i Angie śpiących na kanapie w salonie około północy. Kolejna współlokatorka, mieszkająca w garażu, powiedziała, że gdyby ktokolwiek odjechał samochodem, na pewno by to usłyszała. Niczego jednak nie zauważyła. Śledczy szybko policzyli, że w tym domu oprócz małżeństwa mieszkały przynajmniej trzy inne dorosłe osoby. A skoro tak, to logiczne było, że ktoś mógł zauważyć lub usłyszeć Angie w łazience tamtej nocy. Czy to dlatego postanowiła sama o tym wspomnieć?
Podczas przesłuchania Matt próbował odwrócić uwagę policji od siebie i swojej żony. Powiedział im, że Ann miała prowadzić życie poliamoryczne i lubiła się zabawić. Wyglądało to bardziej na próbę oczernienia ofiary niż na cokolwiek, co mogłoby pomóc w śledztwie. Facet, o którym mówiła, był w związku, a Anna była w związku z obojgiem z nich, chłopakiem i dziewczyną.
The guy she's seeing was in a relationship, and Ann was in a relationship with both of them, the guy and the girl.
Więc Anna spotykała się zarówno z kobietą, jak i z mężczyzną?
So Ann was uh, dating both the female and the male.
Tak.
Correct.
Wcześniej Matt twierdził, że nie rozmawia z byłą żoną o jej prywatnym życiu. A teraz nagle wiedział dokładnie, z kim sypiała. Ciekawe, prawda? Oczywiście nie rzucił tego oskarżenia bez powodu. Sugestia, że Ann mogła mieć wielu partnerów jednocześnie, skutecznie rozproszyła uwagę śledczych. Każdy z tych mężczyzn potencjalnie mógł mieć coś wspólnego z jej śmiercią. Policja zaczęła podążać tropami, które ostatecznie prowadziły donikąd. Sprawa ugrzęzła. Śledczy skupili się na fakcie, że Ann nie rozpoznała swojego napastnika. To oznaczało, że sprawcą mógł być ktokolwiek. Przypadkowy przechodzeń, psychopata, a może seryjny morderca, który już planuje kolejny atak. Jedynym mocnym dowodem były nagrania z monitoringu. Uchwyciły samochód wyjeżdżający z okolicy domu Matta i Angie tuż przed godziną dwudziestą trzecią. Auto wyglądało niemal identycznie jak to, które należało do Angie. A przecież oboje twierdzili, że całą noc spędzili w domu. Ten sam pojazd zarejestrowały kolejne kamery prowadzące w stronę domu Ann. A około trzeciej nad ranem, niedługo po dramatycznym telefonie na dziewięćset jedenaście, samochód znów pojawił się na nagraniach. Niestety jakość obrazu była zbyt słaba, by ustalić, kto siedział za kierownicą. Tymczasem współlokatorzy dostarczali sprzecznych informacji. Jeden twierdził, że około północy widział Matta i Angie śpiących w salonie. Druga lokatorka, mieszkająca w garażu, zeznała, że nie słyszała, by ktoś odjechał autem. Oczywiście istniała możliwość, że wszyscy kłamali, ale równie dobrze Matt i Angie mogli po prostu zepchnąć samochód z podjazdu i uruchomić go dopiero na ulicy, tak aby nikt niczego nie usłyszał. W śledztwach takich jak to często pojawia się jeden z najprostszych i najbardziej oczywistych motywów – pieniądze. Policja zaczęła dokładniej przyglądać się sytuacji finansowej Matta. Szybko wyszło na jaw, że był bezrobotny, utrzymywał się wraz z Angie z zasiłków, a zaledwie miesiąc przed morderstwem sąd przyznał Ann pełną opiekę nad córką i zobowiązał go do zapłaty zaległych alimentów, ponad trzynaście tysięcy dolarów. Do tego dochodziły jeszcze trzydzieści tysięcy kosztów sądowych. Kwota, która dla kogoś w takiej sytuacji była wręcz nie do uniesienia. Śledczy odkryli też kolejny trop. Ann miała wykupioną polisę na życie opiewającą na sto tysięcy dolarów. I zaledwie tydzień po jej śmierci do agenta ubezpieczeniowego zadzwonił sam Matt. Był przekonany, że jako były mąż, albo przynajmniej w imieniu córki, będzie mógł odebrać pieniądze. Jego zdziwienie musiało być ogromne, kiedy dowiedział się, że nie dostanie ani centa.
Annastasia nie ufała mu na tyle, że jako beneficjentów wskazała swoich rodziców. Chciała mieć pewność, że jej córka w razie tragedii będzie naprawdę zabezpieczona finansowo. Minął już rok od brutalnego morderstwa matki z Gresham, a sprawca nadal pozostaje na wolności.
It has been one year since the brutal murder of a Gresham mother, and whoever killed her is still out there.
Rok później detektywi twierdzą, że sprawa nie jest wcale zamknięta, ale nadal pozostaje nierozwiązana.
A year later, detectives tell me the case is far from cold, but remains unsolved. Do you think it's a stranger or somebody she
Myślicie, że to ktoś obcy, czy ktoś, kogo znała? Nie jesteśmy pewni.
We're not sure.
W tej chwili też tego nie wykluczyliśmy.
Um, we haven't ruled out either at this point.
Po prześwietleniu telefonu i historii płatności Angie, śledczy trafili na coś, co mogło być kluczowe. Okazało się, że tuż przed morderstwem kupiła nowe buty w sklepie obuwniczym. Kiedy sprawdzono trop, wyszło na jaw, że podeszwa idealnie pasowała do odcisków buta znalezionych na miejscu zbrodni. Policja prześledziła logowania jej telefonu, przeszukała teren i w końcu buty odnaleziono, wyrzucone głęboko w lesie. Minęło prawie półtora roku od śmierci Ann. Dopiero w październiku dwa tysiące siedemnastego roku doszło do pierwszego aresztowania. Tak długo to trwało, bo sprawca niezwykle dokładnie zadbał o to, aby nie zostawić żadnych śladów. Ale najnowsza technologia pomogła odnaleźć mikroskopijną próbkę D N A w domu ofiary. Nie należała do Ann. Pasowała do Angie Rose McCraw Hester. Aresztowanie odbyło się w Pocatello, gdzie para mieszkała po przeprowadzce. Co ciekawe, Matt, który tuż po śmierci żony nagle kulał i miał rzekome problemy zdrowotne, teraz był zdrowy jak ryba. Angie natomiast trafiła do aresztu pod zarzutem morderstwa. Wsiądź do auta.
In the car. No!
Nie.
In the car.
Do auta.
Kids are gonna be coming home.
Moje dzieci zaraz wrócą do domu.
Tell me why you're arresting me.
Powiedz, dlaczego mnie aresztujesz.
Why am I being arrested, you stupid? I have kids. I don't.
The suspect has been identified as Angela Rose McCraw Hester.
Podejrzana to Angela Rose McCraw Hester.
She is currently being held in an Idaho jail on a murder warrant.
Obecnie przebywa w więzieniu w stanie Idaho na podstawie nakazu aresztowania za morderstwo.
We can tell you she is the wife of the man who used to be married to the victim.
Możemy powiedzieć, że jest żoną mężczyzny, który był wcześniej żonaty z ofiarą. Ale jak to możliwe, że Ann nie rozpoznała swojej oprawczyni, skoro to właśnie Angie miała ją torturować przez ponad trzy godziny? Najbardziej prawdopodobne było to, że miała na sobie przebranie i zakrytą twarz. Policja była pewna, że Matt również w tym siedzi, ale brakowało dowodów, by to udowodnić. Nasze śledztwo jasno pokazuje, że Angela zamordowała Anastasię.
Our investigation clearly shows that Angela committed the murder against Anastasia.
Nie jesteśmy tutaj, aby dyskutować o tym, co mogło się wydarzyć.
We're not here to discuss anything that happened. I don't care what you think.
Nie obchodzi mnie, co myślisz. W rzeczywistości przez ostatnie dwa tygodnie byłeś obserwowany przez szeryfów federalnych, więc mamy cię, jak idziesz przez parking Costco, wyjmując kartony napojów i butelki wody.
In fact, you've been under surveillance for the last two weeks by the U S Marshals. So we've got you walking across the parking lot at Costco, picking up soda boxes and water bottles, whatever you were doing.
Cokolwiek kurwa robiłeś.
You're not limping, you're not walking with a cane.
Nie kulejesz, nie chodzisz o lasce.
I'm not buying the fibromyalgia.
Nie kupuję tej fibromialgii, nie kupuję, jasne?
I'm not buying it, okay?
W końcu Matt pękł. Zaczął ratować własną skórę, próbując obciążyć żonę. Zeznał, że obudził się w nocy, kiedy Angie wróciła do domu cała zalana krwią. I że nikt nie zapytał, skąd ta krew się wzięła. Kolejnego dnia dowiedział się o śmierci swojej byłej żony i nadal nie spytał. Normalne zachowanie? Raczej nie.
Matt dodał też, że Angie próbowała wcześniej nakłonić swojego byłego męża, Arona Macro, do zabójstwa Ann. Miała mu oferować piętnaście tysięcy dolarów, ale ostatecznie do transakcji nie doszło. Aaron oczywiście wszystkiemu zaprzeczył. Angie została przewieziona z powrotem do Portland, gdzie groziła jej kara śmierci za wtargnięcie do domu, tortury i brutalne morderstwo. Matt natomiast dwa lata później, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, również został aresztowany. Oskarżono go o nakłanianie do zabójstwa, spisek oraz utrudnianie śledztwa.
The thirty-eight-year-old is now behind bars for his role in the June two thousand sixteen murder of his ex-wife and woman he shares a child with.
Trzydziestoośmiolatek przebywa obecnie w więzieniu za udział w zabójstwie swojej byłej żony, matki swojego dziecka, w czerwcu dwa tysiące szesnastego roku.
A lot of police work led to the charges Hester is facing: criminal conspiracy to commit murder, solicitation of murder, and hindering prosecution.
Wiele działań policji doprowadziło do postawienia zarzutów Hesterowi. Spisek kryminalny w celu popełnienia morderstwa, nakłanianie do popełnienia morderstwa i utrudnienie śledztwa. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku Angela Macro Hester przyznała się do winy. Została skazana na dożywocie z możliwością ubiegania się o warunkowe zwolnienie po dwudziestu pięciu latach. Rok później, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, Matt także stanął przed sądem. Przyznał się do nakłaniania do morderstwa i utrudniania śledztwa. Otrzymał wyrok pięćdziesięciu sześciu miesięcy więzienia i najprawdopodobniej dziś jest już na wolności. Nie oskarżono go o samą zbrodnię, bo policja nie była w stanie jednoznacznie dowieść, że brał udział w ataku. Małżeństwo rozpadło się jeszcze w czasie pobytu w więzieniu. Angie i Matt rozwiedli się i rzekomo nie utrzymują ze sobą kontaktu. Jej dzieci trafiły do rodziny zastępczej, a córka Ann i Matta wychowywana jest przez dziadków od strony matki. Historia Annastazji Hester to opowieść o zdradzie, chciwości i zazdrości, które przerodziły się w niewyobrażalne okrucieństwo. Kobieta, która chciała jedynie spokojnie wychować swoją córkę, zapłaciła najwyższą cenę. Choć sprawiedliwości stało się zadość, w jej życiu i życiu jej bliskich pozostała rana, która nigdy się nie zabliźni. Jeśli ta historia Was poruszyła i chcecie więcej takich opowieści, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Dzięki temu pomożecie mi rozwijać kanał i docierać z kolejnymi sprawami kryminalnymi do większej ilości osób. Dziękuję, że wysłuchaliście odcinka do końca. A tymczasem do usłyszenia w kolejnym odcinku.